Drodzy bracia i siostry, już od początku Wielkiego Postu przygotowujemy nasze serca przez pokutę i uczynki chrześcijańskiej miłości. Gromadzimy się w dniu dzisiejszym, aby z całym Kościołem obchodzić pamiątkę wjazdu Pana naszego do Jerozolimy, gdzie miał On spełnić paschalną tajemnicę męki i zmartwychwstania. Wspominając to zbawcze wydarzenie, z głęboką wiarą i pobożnością pójdźmy za Panem, abyśmy uczestnicząc w tajemnicy Jego krzyża, dostąpili udziału w zmartwychwstaniu i życiu. Prośmy Jezusa Chrystusa, aby pobłogosławił gałązki palmowe, które przynieśliśmy dziś do świątyni na pamiątkę Jego uroczystego wjazdu do Jerozolimy. Wszechmogący, wieczny Boże, uświęć te gałązki swoim błogosławieństwem i spraw, abyśmy idąc z radością za Chrystusem Królem, mogli przez Niego dojść do wiecznego Jeruzalem, który żyje i króluje na wieki wieków. Pan z wami. Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy się zbliżyli do Jerozolimy i przyszli do Betfage na Górze Oliwnej, wtedy Jezus posłał dwóch uczniów, mówiąc im: idźcie do wsi, która jest przed wami, a zaraz znajdziecie uwiązaną oślicę i przy niej źrebię. Odwiążcie je i przyprowadźcie do mnie. A gdyby wam ktoś coś mówił, powiecie: Pan ich potrzebuje i zaraz je odeślę. A stało się to, żeby się spełniło słowo proroka. Powiedzcie córze Syjonu: oto król twój przychodzi do ciebie łagodny, siedzący na osiołku, źrebięciu oślicy. Uczniowie poszli i uczynili, jak im Jezus polecił. Przyprowadzili oślicę i źrebię i położyli na nich swe płaszcze, a on usiadł na nich. Tłum zaś ogromny słał swe płaszcze na drodze, a inni obcinali gałązki z drzew i słali nimi drogę. A tłumy, które go poprzedzały i które szły za nim, wołały głośno: Hosanna synowi Dawida, błogosławiony ten, który przychodzi w imię Pańskie. Hosanna na wysokościach. Gdy wjechał do Jerozolimy, poruszyło się całe miasto i pytano, kto to jest? A tłumy odpowiadały: to jest prorok Jezus z Nazaretu w Galilei. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Drodzy bracia i siostry, naśladując rzesze, które uroczyście witały Jezusa, idźmy w pokoju.
Nasze rycerskie hasło, ono nam zawsze prowadzić będzie i świecić jak słońce jasno. Ono nas zawsze prowadzić będzie i świecić jak słońce jasno. Naprzód przebojem chodzi rycerze, do walki z grzechem duszy. Oczy nam Jezus, oczy Jezus woła, przed nami życie, rozkwita wiosna, odważnie go Jezus woła. Króluj nam, Chryste, zawsze i wszędzie, to nasze rycerskie hasło. Będzie i świecić jak słońce jasno. On nas zawsze prowadzić będzie i świecić jak słońce jasno.
Chrystus wodzem,
Chrystus
Królem, Chrystus, Chrystus Zbawcą nam. Chrystus wodzem,
Chrystus Królem, Chrystus, Chrystus
Zbawcą nam. Chrystus wodzem, Chrystus Królem,
Chrystus, Chrystus
Z rodziny. Wspominamy także kolejną rocznicę śmierci świętego papieża Jana Pawła drugiego. W naszej dzisiejszej modlitwie prośmy także Boga o łaskę zachowania dobrego imienia naszego wielkiego rodaka. Módlmy się.